Ja nie planuję być jurorem, ja chcę być słuchaczem. Ja chcę po prostu dostać od muzyki, która jest dla mnie grana w tych wyjątkowych okolicznościach dokładnie tego samego, czego oczekuję od muzyki, kiedy trafiam na nią w internecie, kiedy słyszę ją po raz pierwszy gdzieś na koncercie, w radiu czasem, w telewizji, u znajomych. To jest po prostu bycie odbiorcą, który może coś powiedzieć i wykorzystać swoje doświadczenie jako muzyk do tego, żeby pewne rzeczy zauważyć, pewne rzeczy trochę skrytykować, a za pewne rzeczy mocno pochwalić. Mi się bardzo mało rzeczy podoba w muzyce. Ja bardzo się cieszę z tego, że świat rozwinął się do tego stopnia, że można słuchać wszystkiego z każdego zakątku świata, praktycznie bez ograniczeń. I to trochę na pewno komplikuje uczestnikom zdobycie mojego tak, bo ja bardzo mocno stawiam na to, ile to ma w sobie jednocześnie talentu, serca i jakości.
Bo po takich programach różnie bywa. Nie zawsze te osoby, które dochodzą gdzieś wysoko, one dostają szansę, ale nie potem nie zawsze ta szansa przekuwana jest w dużą karierę. Co ty o tym myślisz?
To jest normalna sprawa, działa tak samo jak nagranie pierwszej płyty albo pierwszego singla, który gdzieś zażera. No. To nie chodzi o to, że z nimi jest coś nie tak, to nie chodzi o to, że program gdzieś źle zafunkcjonował i dał szansę komuś, kto z niej nie skorzystał. Muzykę tworzą ludzie, a każdy człowiek może popełniać błędy albo mieć po prostu dość, albo zacząć szukać czegoś gdzie indziej, bo taką drogę akurat chce teraz wybrać, więc to są koleje losu. No. Nie zawsze ci, którzy te programy wygrywają, robią potem dobre rzeczy, a często jest tak, że ci, którzy w tych programach nie wygrali, są na tej scenie latami. Talent to jest bardzo ważna rzecz, tylko talent niekoniecznie musi iść z taką stuprocentową jakością, poprawnością muzyczną, z jakimś fenomenalnym głosem. Czasami ludzie, którzy śpiewają nieco słabiej i grają nieco słabiej, zostawiają więcej w sercu słuchaczy niż ci, którzy mają po prostu opracowany warsztat do perfekcji, ale nie mają tego magicznego czynnika w sobie.